Witam was, moi drodzy, kochani i w ogóle telewidzowie. <laughs> Dzisiaj to jest specjal na 30 widzów. Jest nas, no, więcej. <laughs> Dlatego jest specjal. Jak będzie nas jeszcze więcej, będą jeszcze lepsze specjale. Tak więc, no. Tak więc no. Ja nikogo do niczego nie zmuszam, ale tylko mogę was wynagradzać za to, co się dzieje. Tak więc zagramy sobie Mario. Mario... Super Mario Flash, tak się to dokładnie nazywa. Jest to gra Mario, którą aktualnie gram, znaczy aktualnie. Jak nudzi mi się i chcę sobie zagrać w Mario, to gram sobie właśnie w tą grę. Nie wiem, czy mi się chyba zdaje, że ona jest najbliżej. O, kwiatek od razu. Słodko. Najbliżej chyba oryginału, tak mi się zdaje. Tak mi się tylko zdaje, bo nie pamiętam oryginału, <laughs> prawdę mówiąc. On jest za młody, żeby pamiętać. Tum, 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 tum. Fuck! <laughs> Musicie dać mi pozwolenie. <laughs> Musicie przymrużyć oczy na te moje faile początkowe, bo początkowe faile będą straszne. Oj, wierzcie mi. Bo dawno w Mario nie grałem de facto. Dobra, lecimy tutaj. Tu. Srat, srat, srat. Okej. No, tak więc no. Co do naprawienia mojego komputera. Niestety Andrzej miał rację. Andrzej Cojk. Już. Karta graficzna ma inne wejścia. Znaczy mam starą płytę główną po prostu. I karta graficzna ma kompletnie inne wejścia. I okej. I strasznie ciężko będzie mi dobrać kartę graficzną jakąś lepszą do tego, co mam. Zresztą musiałbym kupić zasilacz, bo mi nie starczy na pewno, nie? To moje 470, 50 mega, watt, raczej chciałem powiedzieć. 450 watt, więc no sorry. A nie mam tyle funduszy, więc no przykro mi bardzo z tego powodu. Więc na razie co do komputera to nie będą pojawiać się lepsze gry, no i niestety Super Meat Boy też się nie pojawi. Super Meat Boy. Powtarzam. Będą pokazywać się gry takie właśnie indie, takie mniej drogie i na pewno jak na razie nie pojawi się żaden Minecraft, nawet ten jeden odcinek, który powiedziałem, że zrobię.
Chociaż jeden, no bo skoro to jest gra indie, to powinienem, tak mi się przynajmniej zdaje, a tym bardziej taka kasowa gra indie. Tak więc, no cóż. Ale no niestety nie uda mi się to. Nie uda mi się zdobyć tego komputera, przynajmniej nie tak szybko. Mam nadzieję, że w zamian za ten komputer... Oczywiście tabletu też nie dostanę, bo sobie po prostu nagrabiłem. No cóż, bywa. Tak to jest w Gimbazie, że po prostu... O, nie, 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 nie. Okej, dobra. No nie, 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 nie. Aaaa! Fuck you. Moment, muszę się skupić. Tak jest. Dobra. Tak więc, no niestety. No, nie poradzę nic na to, ale mam nadzieję, że rodzice mi kupią w zamian coś innego, coś, co już sobie wybrałem. Nie będę wam nic mówił, bo zrobię z tego unboxing. Tak samo jak z słuchawek. No fuck. Hell yeah. Z słuchawek nowych. I z mikrofonu nowego. Okej, tutaj nic nie ma. Tak więc tego na pewno zrobię unboxing, <laughs> jak to się mówi. I nie chcę wam psuć niespodzianki po prostu. Unboxing będzie nagrany moim aparatem, nie telefonem, żeby co była lepsza jakość, chociaż troszeczkę. Ewentualnie nagram dźwięk osobno, już po nagraniu. Najwyżej, no cóż, bywa. Tak więc będą trzy unboxingi, przynajmniej powinny być trzy, bo nie wiem, czy rodzice kupią mi to, co chciałem na gwiazdkę. No. No ale cóż. Bywa. Doszłem już do smoka. Fuck, no da! Moment, jak to się tutaj się wybierało, to. A to chyba dopiero... Dobra, to tam można w menu dopiero jak się zginie, dobra. Co za gówno zasrane. Strzelam i strzelam, fuck, nienawidzę tego. Okej. Przeżyłem. Like a boss. <laughs> Patrzcie, ile mam pieniążków. <laughs> Och, wy zboczuszki. No nie, nienawidzę tego typa. Gdzie mi tu? Z tymi młotkami twoimi spieprzaj, dziadu. Tu, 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 tu. Fuck, grzybek.
Chyba nie wykorzystam tego. Mogę wykorzystać, ale po co? Ciap, ciap. Kurwa, no. Aaaa! Sorry. Uniosłem się trochę, ale cóż. Okej. Dobra. Czyli mamy już kwiatka jakby, wiecie, strzelanie w stronie w banie. Mogę sobie wziąć dużego po prostu. No dobra, to najwyżej później. Już pieprzę, nie strzelam w niego, tylko skoczę na niego najwyżej. Już się zdenerwowałem aż. O, hehehe. No, tak więc unboxing będzie z tego czegoś. Gin! Udało mi się kiedyś zestrzelić... Nie, teraz wam tego nie pokażę. Tutaj nisko po prostu on był. I udało mi się go tak zestrzelić. Nie, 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 nie. Nie, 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 mistrzu, nie, nie, nie. Się tak nie bawię. Że po prostu on był tam w środku, się akurat wychylał, tam strzeliłem niechcący i w tą rurę strzeliłem i on tam zginął sobie. Niechciewająco. Jej, niedługo nowe życie. Ha, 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 pizda. Pronto, pronto. Dobra, ta muzyczka. Och, seriously. Ha, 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 ha. Ja, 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 ja. Tum, tu, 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 tum. Nie wiem, czy to jest gra indie, tak prawdę mówiąc. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Hie, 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 hie. Widziałem różne easter eggi w Mario z tymi kaczkami, ale nie wiem, czy to działa i wolałbym tego teraz nie próbować. Też mogę nagrać jakieś easter eggi, ale to raczej w tych grach mniej znanych i nie wiem, czy też będą, bo mogą to być różne... Może to jest po prostu naprawione. No to są wersje na PC teraz, rozumiecie? Fuck you. Dobra, to nie wchodzę już pieprzę. Pieniążki mi się zawsze przydadzą. No nie. Ha, ha. Ha, ha. Tak jest. Mam życie. To jest popieprzone. Nie lubię tego.
Może uda mi się. No nie, dlaczego widzieliście? Przeleciałem przez to. Ja to przeleciałem. Ha, ha. Dobra. To leci na Szczecin, panowie i panie. Jeśli tu jakieś panie są. Mam nadzieję, że są. Jak są, to niech się odezwą. Hell yeah. O fuck, co ja odpieprzyłem teraz. Ale i tak fartem, bo żebym go zabił. Ale spoko. Okej. Jeden pieniążek. Jaki lag? No nie, ludzie. Przez głupi lag. Fuck. To przeżyję chyba, co? Ostatnie życie mi zostało. Jak przegram to game overem, to się wkurwię niemiłosiernie. Właśnie za to nienawidziałem Mario. Za to, że jak się przegrywało game overem, to już był koniec gry i musiałeś przechodzić od początku. Nie było żadnych checkpointów czy save'ów. Tylko zawsze po trzeciej grze w Mario wpierdalałem tą grę. Przeważnie na drugi koniec pokoju. <laughs> Byłem kiedyś strasznie niecierpliwym dzieckiem. Hop. Kurwa! Pierdol się. Game over, sraniu panie. Nie wiem, ile to nagrywam, ale myślę, że to już będzie na tyle. Całego naszego super specjala. Zgubiłem słowo po prostu. Co by tutaj wam jeszcze... Dziękuję. Dziękuję za to, że jest was aż tylu. Dziękuję za to, że jesteście. W ogóle, że ktokolwiek mnie ogląda, to jest naprawdę super. I mam nadzieję, że po prostu, że będzie, że będzie okej. Że będziecie cały czas ze mną i będzie was coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I coraz więcej ludzi będzie mnie subskrybować.
<sighs> Tak, ja się tutaj z wami dzielę tym, co mnie może nie tak jak spotkało, jak to, co mnie, to, co ja myślę. Mówię wam to, co ja myślę i myślę, że to jest coś dobrego i że ludzie przy okazji dzięki takiemu małemu pierdzieleniu też zaczynają myśleć inaczej na pewne rzeczy, patrzeć na to i w ogóle myślę, że jakoś na nich wpływam. Tak więc właśnie. I tak samo z tymi grami indie. Tutaj próbuję wam pokazać, że gry indie stworzone przez kilku ludzi, one są 2D i są strasznie pikselowate, przeważnie większość. Ale one są naprawdę spoko i one są czasami naprawdę lepsze od tych wszystkich kodów i innych gówien, prawdę mówiąc. Tak więc naprawdę, jak to powiedział jeden z tych właśnie twórców Super Meat Boya, że jeśli chcesz Halo czy Coda, to okej, ale wtedy nie chcesz jego gier, bo nie robi gówna, czy coś w ten deseń, jakoś tak to mniej więcej brzmiało, więc naprawdę też polecam obejrzeć sobie film, jeszcze raz polecam oczywiście obejrzeć sobie film gry, o grach indie. Zaraz oczywiście jeszcze uploaduję to i Super Meat Boya trójeczkę, trzeci, ostatni już odcinek, bo nagrałem go jakiś dobry miesiąc temu, a jeszcze go nie dodałem, tak prawdę mówiąc, bo nagrywałem to dzień po dniu w sumie chyba. Albo nawet w ten sam dzień nagrałem dwa, no tak, dwa chyba nagrałem w ten sam dzień. I dwójeczkę i trójeczkę. Dwójeczkę wrzuciłem, trójeczkę miałem wrzucić na następny dzień, czy tam nawet w ten sam, a jakoś mi się zapomniało. Potem kilka razy uploadowałem, ale mi nie wychodziło. Tak więc teraz już wiem, jak to mniej więcej. Znaczy nie wychodziło mi pod względem tego, że mi się po prostu zawieszał Chrome. I po prostu musiałem go resetować. No, po pewnym czasie, a to ma naprawdę dużo i potrzebuję trochę dużo czasu na uploadowanie się. Tak więc stwierdziłem, że zrobię to w Mozilli. Po prostu w Mozilli zuploaduję, będę uploadował wszystko. W razie czego. Że jak po prostu mi się zawiesi Chrome, to nie będę musiał go wyłączać. No, tak więc już się z wami żegnam na dzisiaj. Znaczy na teraz, na teraz. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś nagram. Dajcie mi tematy jakieś pod tym, pod wcześniejszym filmikiem, co mnie wkurwia i pod filmikiem, który będzie z Super Meat Boya. Znaczy z Meat Boya, kurwa, no. No, dawajcie jakieś tematy na audiologii. Ja już jeden dostałem, wykorzystałem, dwa w sumie dostałem, nie. Tak, dwa dostałem, dwa wykorzystałem, rasizm i euro. Tak więc zapraszam do oglądania tego i zapraszam też do dawania tematów, bo na pewno skorzystam. Tak więc do widzenia, cześć, czołem, siema.